Zadanie 30, maj CKE 2025. Zadanie za 2 punkty, uzupełnianka. Na diagramie przedstawiono wyniki sprawdzianu z matematyki w pewnej klasie maturalnej liczącej 24 uczniów. Na osi poziomej podano oceny, które uzyskali uczniowie tej klasy. Na osi pionowej liczbę uczniów, którzy otrzymali daną ocenę. Polecenie. Uzupełnij zdania. Wpisz odpowiednie liczby w wykropkowanych miejscach, aby zdania były prawdziwe. Pierwsze zdanie. Mediana ocen uzyskanych z tego sprawdzianu przez uczniów tej klasy jest równa. I tutaj mamy wpisać odpowiedź. Nasza klasa maturalna liczy 24 uczniów, a mediana jest to wartość środkowa uporządkowanego zestawu danych. Ponieważ tych uczniów mamy 24, więc jest to liczba parzysta, zatem mediana będzie składać się z jakiego wyniku? Czyli tak, 24 dzielimy przez 2, to jest 12 i interesuje nas 12 i 13 wynik, czyli 12 i 13 ocena. No to wypiszemy sobie te oceny od najmniejszej do największej. Mamy jedną jedynkę, dwójek mamy 3, raz, dwa, trzy, trójek 4, raz, dwa, trzy, 4, czwórek też 4, raz, dwa, trzy, 4, piątek mamy 5, raz, dwa, trzy, 4, 5, no i później mamy szóstki, ale nas tak naprawdę interesuje 12 i 13 ocena, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, czyli tu jest 12 i 13 ocena, zatem mediana jest to średnia arytmetyczna tych dwóch środkowych ocen, czyli 4 dodać 5 przez 2, to jest 9 przez 2, czyli 4,5, więc wpisujemy wynik 4,5. Oczywiście można to zadanie rozwiązać ciutkę szybciej, niekoniecznie trzeba wypisywać te wszystkie oceny, bo wiemy, że tak, tu będzie jedna ocena, później do jednej oceny dodamy 3, to będą już 4, do 4 dodamy 4, to będzie 8, czwórek też są 4, czyli będzie tu już 12 ocen, czyli mamy tutaj 12 ocenę, no i 13 będzie już tu, czyli mediana, tak jak było przed chwilą, to jest średnia arytmetyczna tych dwóch, czyli 4 dodać 5 przez 2, czyli też 4,5, czyli można wykorzystać sobie ten diagram, pamiętając o tym, że interesuje nas 12 i 13 ocena, czyli 4 dodać 5 podzielone przez 2. To przechodzimy do zdania numer 2. Dominanta ocen uzyskanych z tego sprawdzianu przez uczniów tej klasy jest równa.
No i co to jest dominanta? Jak nazwa wskazuje, to jest ocena, która dominuje, czyli jakiej oceny jest najwięcej. No najwyższy słupek to ten ostatni. Mamy 7 ocen, czyli mamy 7 szóstek, czyli dominanta wynosi 6. Czyli wpisujemy tutaj szóstkę. No i zadanie jest zakończone.